Jest już sobota, 18 kwietnia 2020 roku. No i jedziemy po zakupy. Oczywiście miałem jechać po zakupy wczoraj, ale plany się zmieniły i teraz jedziemy z żoną po zakupy. Kochanie, powiedz coś.
Coś.
Coś. <laughs> Tak. To już trzeci dzień, od kiedy jest obowiązek zasłaniania nosa i twarzy. I ust. I ust, nie twarzy. Nie zmieniam pasa, bo jedziemy w prawo. No i jedziemy w sobotę po zakupy.
Tak, a ja wyszłam z domu po tygodniu.
Tak, moja żona pierwszy raz dzisiaj dopiero <laughs> maskę założyła. Dlatego, że wcześniej nie miała okazji. To jest właśnie ten przykład, jaki to jest luksus jeździć do pracy, <laughs> bo można się przewietrzyć. A kiedy się pracuje w domu, no to ciężko jest, tym bardziej, że to w tej chwili no, trzeba jeszcze mieć powód, żeby wyjść z domu, nie można tak sobie. Jedziemy do małego Auchan, a po drodze zajedziemy na Antoniuk. Jeszcze tak dokładnie nie wiemy, gdzie będziemy te zakupy robić. Zobaczymy, jak sytuacja. Jest godzina 13:18, więc mogą być kolejki, bo do 12, od 10 oczywiście większość ludzi nie może robić zakupów, tylko seniorzy. No i teraz trzeba właśnie, wiele osób tak po tej 12 rusza na zakupy. Jedziemy na Antoniuk, właśnie tu ulicą Sitarską. Sitarską chyba dalej to ona się nazywa teraz Księdza Sopoćki.
No ładnie kwitną te śliwki.
No ładne kolory. <laughs> Myślisz, że to śliwki?
Tam dalej białe były.
Mhm. No i zobaczymy, co się dzieje przy centrum handlowym na Antoniuku. Ale zmienia się krajobraz. Zobacz ten budynek, który tam stoi.
Urósł.
Urósł, nie? Już dawno tu nie byliśmy. Tak po ilości samochodów patrząc, to nie jest ciasno, chociaż jeszcze nie dojechaliśmy. Ale nie, no nie ma miejsca. Są jakieś tutaj miejsca, ale takie byle jakie.
Ale można stwierdzić, że ludzie w większości noszą maski.
Schowam się. Tak wygląda kolejka do Biedronki. W tej chwili to nawet twarze można nagrywać, bo ludzie są zamaskowani i tak naprawdę trudno jest o naruszenie prywatności, kiedy każdy ma maskę, jest nierozpoznawalny. No tak, zrobiliśmy małe zakupy w Biedronce. Teraz jedziemy do Auchan. Szybko ta kolejka poszła, nie? Było parę osób, tak jak tam kilkanaście osób może było w kolejce, ale to taka bardziej... Myślę, że personel to tak na wyczucie wpuszcza te osoby, że to tak nie jest dokładnie liczone, ale poszło to dość sprawnie. Jedziemy dalej ulicą Wierzbową. Jak na sobotę ruch jest chyba taki normalny, nie? Nie widać to jakieś tam puste miasto czy coś takiego. Nie?
To ludzie kiedyś zakupy też muszą robić.
No tak, no i trzeba jakoś żyć, no. Ja myślę, że to... Tym bardziej, że gdyby to było wiadomo, że wytrzymamy jeszcze 2-3 tygodnie i będzie super. Nie, tak nie będzie. Będzie trzeba po prostu i tak z tym żyć, i tak trzeba będzie dość długo w maseczkach chodzić, i tak trzeba będzie pewne rygory zachowywać przez jakiś czas. Dlatego myślę, że trzeba po prostu, no,
Żyć, tylko uważać.
żyć, tylko uważać i zachowywać po prostu pewne środki ostrożności. Zaraz podjedziemy pod Auchan, to będzie widać na parkingu, ile jest samochodów, potem będzie można wnioskować, ile jest osób w środku, ale tam może być ciasno. Trochę samochodów jest, <laughs> chociaż w normalną sobotę byłoby tutaj już pełno, oj, byłoby pełno. Tu zobacz po lewej stronie, jak pusto. No widać różnicę, widać gołym okiem, że to jednak jest inny dzień, inny czas niż zawsze.
Zobaczymy, jak wygląda kolejka w Auchan, a jesteśmy w takiej bocznej alejce w galerii. Także jeszcze troszeczkę postoimy pewnie, żeby tam wejść. Nadal stoimy w kolejce, a kolejka wygląda tak. Są tutaj na ziemi wymalowane takie paski, które jak gdyby mają zaznaczyć, dokąd można podejść, żeby być w jakiejś dobrej odległości za poprzedzającym. Co ciekawe, cukiernia Sowa jest otwarta, tylko nie można usiąść na miejscu skosztować.
Dlatego masz pilnować.
Nie, to oni wpuszczają, oni po prostu jakimś tam cudownym systemem sobie liczą i co jakiś czas wpuszczają ileś osób. W tej chwili wychodzimy i praktycznie nie ma żadnej kolejki. Czyli po prostu tak troszeczkę trafiliśmy, ale i tak ta nasza kolejka to była, nie wiem, 10 minut staliśmy, nie? A w tej chwili jest na bieżąco wejście. Także nie ma żadnych problemów. Tak wygląda nieużywana w tej chwili część galerii. Tędy nie można wejść do Auchan. Do Auchan się wchodzi tylko jednym głównym wejściem. No i kiedy tutaj gdzieś półtorej godziny temu przyszliśmy, staliśmy gdzieś tutaj w kolejce. W tej chwili wejście jest praktycznie na bieżąco. No tak jak się wyjdzie z tego głównego wyjścia, to ten parking się wydaje taki dość pełny, ale tylko z tego brzegu, tam dalej jest pusto. To dlatego, że wejście do Auchan odbywa się tylko z jednej strony, gdzie jest ochrona, liczą ludzi i tak dalej. A my wracamy już do samochodu i do domu. I tak, to jest ten moment właśnie, kiedy z ulgą można zdjąć maseczkę, bo w tej chwili jak jedziemy tutaj nawet we dwoje z żoną, to nie musimy mieć maseczek. Pójdziemy w kierunku Leroy. Zobaczymy, co tam się dzieje. No to właśnie widać tutaj, że poza tym głównym wejściem dalej parking jest pusty.
Ale wchodziliśmy, to była kolejka, w tej chwili wychodziliśmy, to kilka osób dosłownie na bieżąco.
Pusto, nie? A jest 15:30 raptem, także no.
Co jedziesz?
O, KFC, zobacz, kolejka do KFC stoi.
Jak to kolejka stoi? A, samochodów kolejka.
McDrive.
No, do drive'a.
Nie McDrive, <laughs> tylko KFC Drive.
<laughs> Nie Mac, tylko KFC Drive. To którędy jedziemy, kochanie?
No, też.
Jedziemy przy dworcu kolejowym.
No tak, zobaczymy, co się dzieje.
Zobaczymy, co się dzieje przy dworcu. Tak wygląda świat w maseczkach. Maseczkowy świat. Ale spotkałaś kogoś bez maseczki?
Nie, albo ktoś chustką zasłaniał się, albo maseczką.
Tak. Ale tak całkiem odsłoniętego to nie. No właśnie. Czyli jest dobrze.
No i bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Czyli jesteśmy odpowiedzialnym narodem.
Tak. Jeżeli to działa, to jesteśmy, bo różnie mówią.
Na pewno trochę w jakiś sposób tamuje.
No na pewno jak ktoś kichnie, to nie pluje po wszystkich dookoła.
Wyniki.
Mówią, nie wytwarza tego aerozolu, znaczy wytwarza, ale w mniejszym stopniu. Tylko właśnie, żeby tą maskę często zmieniać, a jak się chodzi nawet w sklepie, no my ponad godzinę byliśmy. No to
Mogliśmy zmienić.
mogliśmy. Mogliśmy, tym bardziej teraz mamy zdjęte. Oczywiście, żeby wyjść z samochodu i dojść do domu, też trzeba będzie założyć maseczkę, ale założymy już czyste maseczki oczywiście, bo tamte akurat są wielorazowe, no i się nadają tylko do prania. Cicho i pusto.
No ale chmurzy się, piękne niebo zachmurzone. No tak, pięknie wygląda z przodu.
Nie no, piękne, tylko żeby coś popadało, bo susza jest, no. Bo samochody by umyło.
Zobacz, tutaj będzie budować się blok po lewej stronie.
Tak blisko torów? Myślę, że blok, żeby...
No, napisane tu powstanie nowy blok.
No, na pewno nie mój. No to już nie chciałbym w takim, no, komunikacyjnie dogodne miejsce, ale bez przesady.
O, policja. Schowała się.
No i z żandarmerią. No i pusto. Pusto, nie ma też rowerów. To też jest duża różnica, że nie widzi się w ogóle na tych ludzi mało też.
Ale i ludzi mało.
No zobaczymy.
Samochodów może troszkę jest, bo ludzie muszą zakupy robić, ale pieszych jest bardzo mało.
Bardzo mało. No mówię, ja jeżdżę cały czas, dla mnie to nic nowego, ale ty dawno nie wychodziłaś, zobacz jaka Jurowieska pusta.
Zakupy zrobione i znów przez tydzień nie będę wychodzić.
No i tak naprawdę mamy tak zakupów, że możemy tydzień i dwa nie wychodzić nawet. Chleba sobie upieczemy, mąkę mamy.